Dzień dobry, siemanko wszystkim. Minęło 2 tygodnie od poprzedniego filmu. No i jak zwykle pomyślałem, że może czas coś nagrać, opowiedzieć parę słów, co tu się, jak tu się. Słuchajcie, jutro minie <clears throat> 5 tygodni, jak to akwarium się kręci. No i trzeba powiedzieć trochę, co się działo przez ostatnie 2 tygodnie, bo tam zadziało się kilka drobnych rzeczy. Oczywiście na plus wszystko, ale wszystko za chwilę powiem. Wspomnę tylko, że nagrywam film teraz jeszcze jak to światło jest w takim trybie świtowym, że tak powiem. Dużo niebieskiego, chyba wcale jeszcze białego. I mam założony na telefonie soczewkę pomarańczową, tak z ciekawości. No bo mój telefon kompletnie nie ogarnia światła LEDowego i kupiłem sobie, zaszalałem i kupiłem sobie soczewkę pomarańczową na obiektyw, żeby jakoś to światło tutaj podczas tych filmów dla Was ogarnąć. Ale do rzeczy. <clears throat> Tak jak wspomniałem, jutro minie 5 tygodni, jak to akwarium się mieli. I powiem tak. Jeżeli dojrzewanie akwarium morskiego tak by wyglądało zawsze, no to czapki z głów. Ja bym chciał, żeby tak u wszystkich to przebiegało. Oczywiście, to jest dopiero 5 tygodni, więc może być tak, że albo mnie to... Znaczy ja mówię o tym dojrzewaniu, mówię o cyklu azotowym oczywiście i o tym takim dojrzewaniu typowo takim, no powiedzmy, nazwijmy to glonowym. Bo azot zamknął mi się tydzień temu. Tam było trochę NO2, ale już nie ma tego NO2. Na testach go nie widzę, więc rozumiem, że azot się zamknął. Natomiast, że tak powiem, glonowo, w cudzysłowie oczywiście tak to nazwę, no to <laughs> no nie wydarzyło się tu na razie jeszcze nic. To znaczy z wyjątkiem tych drobnych okrzemków, które miałem chyba przez tydzień. Tylko tak naprawdę na piasku, może trochę na szybach, ale raczej na piasku bardziej. Teraz już po tym nie ma śladu.
Przyznam się bez bicia, że jak się te okrzemki pojawiły, to miałem jeszcze stary CD Out z mikrobeliftu. Miałem trochę tego absorbera na krzemiany, więc po prostu go wsypałem do woreczka i wsadziłem do sampa. Niedużo. Tam ze 100 ml chyba tylko tego mi zostało, więc to po prostu włożyłem. No i po tygodniu te okrzemki poszły w cholerę. No i ten CD Out oczywiście od razu wyjąłem, tak, z akwarium, żeby... No bo tam wiadomo, że tam to jest na bazie aluminium, także coś tam pewnie tego aluminium potrafi oddać do wody. No więc mówię, tydzień czasu był sobie w sampie, te krzemki zniknęły i od razu ten CD Out wyjąłem. I tak naprawdę, gdyby nie te okrzemki, to powiedziałbym, że to akwarium nie dojrzewa i nie chce sobie dojrzeć, no bo tu się nic więcej kompletnie nie zadziało w tym zbiorniku. Więc no nie wiem, czekam, tak, zobaczymy. Może czekają mnie jeszcze jakieś niespodzianki, ale na razie wygląda to no po prostu dobrze, tak? Bezstresowo, ładnie i no jest super, tak? No bo tak to fajnie by mogło zawsze wyglądać. Więc zobaczymy, może coś jeszcze tu wyskoczy, pewnie tak, no bo tutaj zawsze coś potrafi wyskoczyć. Coś tam na skale przy białym świetle, jak zaświecę białe światło, gdzieś tam jakieś są punkciki już jakichś zielonych tam drobnych, zieloniutkich osadów, ale to są naprawdę, to jest, nie wiem, to są jakieś plamki pojedyncze. I to tyle, tak. Woda, jeżeli chodzi o klarowność wody, no to ona nie jest oczywiście jeszcze taka picobello, taki kryształ. Przyznam też bez bicia, że 2 tygodnie temu trochę przesadziłem z bakteriami. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale chyba zamiast wlać 10 ml nitrobaktera, wlało mi się 30 ml nitrobaktera. Więc przez parę dni było troszkę, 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 troszkę cloudy, tak troszkę mlecznie, ale to było tak delikatnie. No teraz już to, że tak powiem, sobie odeszło. Nie wiem, dlaczego ja tak zrobiłem, co mi do łba strzeliło, nie wiem, po prostu miałem pojemnik i nie wiem, gdzieś coś mi się w głowie poprzestawiało, że to trzeba wlać 10 ml na stówę, więc wlałem 30. No ale dobra, było, minęło. Nic się nie zadziało złego, że tak powiem. Wszystko żyje i oprócz tego drobnego zmętnienia, że tak powiem, nic się więcej nie wydarzyło. Więc no glonowo tu się nie dzieje nic.
No więc gdyby to tak wyglądało cały czas, no to byłoby super. No skała oczywiście zaczyna, no mówię, ona już nie jest taka biała, zaczyna się już też, że tak powiem, zaglaniać i przybrudzać. Także to dojrzewanie, słuchajcie, no trwa cały czas oczywiście, no bo to będzie trwać. Ale pod względem glonów, parametrów, nic tu się złego kompletnie nie dzieje. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o życie, no to tak jak widzicie, no doszło troszkę szczepek, ja tam gdzieś krążę sobie, wiecie, po internecie, gdzieś tam po ludziach z grup, że tak powiem, kompletuję sobie te szczepki. Tak, zauważycie, że jest sporo Montipory czerwonej, bo kolega lokalnie tutaj mnie obdarzył dosyć sporą ilością tej Montipory. Ja sobie tutaj tylko zostawiłem, że tak powiem, na podstawce przykleiłem taki dosyć duży kawałek tej Montipory czerwonej. Reszta leży tak luzem na tych skałach i będę to raczej rozdawał komuś. Więc na razie no, jest miejsce, niech sobie leży. A poza tym, no co, no jest Milka, którą w końcu udało mi się gdzieś tam dorwać. Jest Montipora zielona, jest Pawona zielona, fluo. Tu jest Hystrix, tu jest na dole Hystrix czerwony, tu jest Hystrix zielony. Co tam się jeszcze pojawiło dodatkowo? Tu jest Montipora talerzówka zielona na podstaweczce. No i tak na razie z życia... A, i tu jest jeszcze Montiporka, tu, na podstawce Montipora Star Wars. Więc no powolutku, powolutku sobie te korale tutaj kompletuję. One na razie są postawione tak, bo są tylko postawione na podstawkach na tej skale. Nic tu jeszcze do skały nie przyklejałem. Skoro jest miejsce i te szczepki są małe, więc na razie stwierdziłem, że nie będę tego na stałe nigdzie przyklejał. Ciągle sobie na to tak patrzę, myślę, jak to tutaj rozstawić. Na pewno no mówię, no tam z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień tych szczepek będzie na pewno przybywać. Na razie są to te prostsze koralowce. Z czasem oczywiście będę starał się, dlatego ich jeszcze tutaj nigdzie nie przyklejam do skały, no bo poczekam sobie do końca roku, tak może do połowy stycznia. Zobaczę, jak te korale tu się będą zachowywać, bo na razie jest wszystko super, wszystko polipuje. Widzę, że hystryksy już mają białe końcówki, więc rosną. Także no na razie koralowce mają się dobrze.
Ale mówię, nic na razie tu na stałe nie przyklejam, bo jeszcze, że tak powiem, nie wiem, gdzie one docelowo będą. Więc na razie, skoro jest możliwość, to sobie tak na razie to ustawiam i tak to sobie tutaj stoi. Tak trochę od dupy, od czapy, no ale niech sobie stoi. <clears throat> Więc koralowców, tak jak widzicie, jest już trochę. To są oczywiście małe szczepki, więc one... Ja lubię od małych szczepek, bo lubię patrzeć po prostu, jak one rosną. I to, że tak powiem, no w tym hobby właśnie o to mi chodzi, żeby podglądać ten cały proces. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ryby, no to widzicie tutaj na pewno dwa klarki. Udało mi się lokalnie dostać dwie ładne, fajne rybki, nie za duże. Są dwa chromisy viridisy, takie malutkie, takie około 3 cm. No są te dwa pozostałe chromisi, które miałem, no i oczywiście Salarias, który tu siedzi i ślimaki. No chciałem tych ryb jakby dołożyć troszkę, żeby było ich trochę więcej, no wiadomo, żeby one troszkę, że tak powiem, do tej wody wydalały, żeby no nie wiem, no ta biologia po prostu sobie w tym akwarium powolutku, powolutku się rozkręcała i żeby to sobie powolutku dalej funkcjonowało. Jeżeli chodzi o plany na ryby, słuchajcie, no to oczywiście no planuję, żeby to był hepatus, może jakaś zebrazoma, ale pewnie raczej skopas niż żółtek, więc pewnie skopasik jakiś, no doktorek. Chciałbym też tutaj mieć triostegusa, bardzo lubię też tą rybę. I jeszcze może jakiegoś wargacza. Nie wiem, czy to będzie chryzus, czy to będzie coś innego. Nie wiem, zastanowię się. Mam na to jeszcze czas oczywiście, więc na razie też nie chcę z tymi rybami przesadzić na początku, no bo wiadomo, o co chodzi. Sprzętowo nic się nie zmieniło. Jest to, co było. Nie wiem, zastanawiam się ciągle, to znaczy tak, chodzi o ten piasek, tak? Piasek jest w porządku, to znaczy ja do piasku nic nie mam, w sensie jako do produktu, bo to jest ten Blue Treasure, ten taki piasek, ten najdrobniejszy. I on jest ładny, on jest fajny. Ten piasek mogę spokojnie polecić, jeżeli ktoś chce mieć piasek w akwarium. No ale mi go ciągle przewiewa, tak? Z miejsca na miejsce. Oczywiście ja wiem, że to jest kwestia ustawienia cyrkulacji, ale no ja też nie chcę tłumić tej cyrkulacji Tylko dlatego, że mam piasek, bo mi bardziej zależy na tym, żeby ta woda obmywała tą skałę niż to, żebym miał piasek. To jest dla mnie najważniejsze. Bo ja bez piasku sobie mogę żyć, tak? I mogę sobie ten zbiornik prowadzić bez piachu, nie ma żadnego problemu. Oczywiście no, kwestia wizualna, kwestia gustu. On mi się podoba. Ja też uważam, że akwarium z piaskiem jest bardziej naturalne i ładniejsze. Natomiast mówię, no ciągle mi ten piasek przewiewa i ja wiem, że ten piasek z czasem się zbryli, on będzie taki stabilniejszy i tak dalej. Tylko wiecie, ja tu też planuję mieć troszkę SPS-ów, na pewno też będą jakieś akropory, gdzieś tu na samej górze planuję te akroporki sobie, tam kilka sztuk dosłownie przykleić. No i ja bym wolał jednak mieć więcej tej cyrkulacji. Boję się, bo te pompy w tej chwili chodzą tak na, nie wiem, chyba 40%. Boję się, że jak rozkręcę tą cyrkulację troszkę bardziej, bo tych korali będzie przybywać, one będą się rozrastać, więc tego ruchu wody będzie musiało być więcej. No boję się, że ten piasek po prostu będzie mi tutaj się, no będzie mi latał po całym zbiorniku. On oczywiście, mówię, no jak się przesypuje, to wsypuje się na korale, wsypuje się na skałę i tak dalej, i tak dalej. I przy większym ruchu wody, no po prostu na pewno to się nasili. Tym bardziej, że ja planuję całe dno tutaj, bo mam tu naprawdę sporo miejsca. Tego na filmie nie widać, ale ja mam tu naprawdę między skałą a szybą to mam chyba z 30 centymetrów wolnego miejsca, więc ja bym chciał sobie to dno tutaj koralami obstawić, na pewno jakieś no LPS-ami po prostu, tak? Czyli jakieś goniopory, jakieś blastomusy, więc no nie chciałbym, żeby ten piach powodował, żeby tam się tworzyły jakieś wiry, żeby ten piach był przesypywany z miejsca na miejsce i mi obsypywał te korale. Więc na razie ten piach jest. Tylko że jest jeden problem, bo jeżeli mamy piasek, oczywiście tego piasku nie ma tu dużo, bo jak widzicie, no tego piasku tu jest, no nie wiem, w niektórych miejscach może centymetr, to jest maks. I tego piachu tu nie jest dużo, ale no żeby mieć ten piach w czystości, to tak, trzeba mieć przynajmniej ze dwie jakieś babki kopiące, trzeba mieć jakieś rozgwiazdy, trzeba mieć masę ślimaków. I teraz tak, nie chcę kupować babek kopiących i rozgwiazd, bo nie wiem, czy ja ten piach docelowo będę miał. Jak się pozbędę piachu, nie daj Boże, znaczy może nie daj Boże, no powiedzmy, że się pozbędę piachu z czasem, no to co ja tych ryb nie złapię tych babek, tak? Nie wiem, jak one się będą zachowywały bez piasku, tym bardziej rozgwiazdy. No rozgwiazdy to pewnie tam sobie poradzą, ale zastanawiam się, no po co mi babki kopiące, skoro nie będzie piasku, więc no muszę zdecydować się, co z tym piaskiem zrobić. I myślę, że ta decyzja musi nastąpić w ciągu około miesiąca czasu.
Nie wiem, no zobaczymy, zastanowię się nad tym. No bardziej myślę, że no pewnie decyzja zapadnie, że ten piasek stąd wyleci, ale to nie wiem jeszcze, zobaczymy. Na pewno nie teraz, nie wiem, no za chwilę, tak? Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to się będzie rozwijać. No dobrze, słuchajcie, no to już mówię, to już 16 minut paplaniny mojej. Tak to wygląda na tą chwilę. Na dole pod sampem, tak naprawdę, znaczy w sampie na dole pod zbiornikiem, no nic się nie zmieniło. No zmieniło się, lampkę zmieniłem. Ze starej mojej zwykłej lampki na taką LEDową. Jest trochę widniej, troszkę wygodniej, troszkę jaśniej i ładniej. I tego sampa trochę doczyściłem. Tam na moim Facebooku zobaczycie zdjęcia. Udało mi się trochę domyć tego sampa. I jest fajnie, jest tak czyściutko, więc będę starał się dbać o czystość w tym sampie na bieżąco, żeby tam się nic jakby nie odkładało. No jest oczywiście roller mat, który nadal jest najbardziej chyba ulubionym moim urządzeniem w tym zbiorniku. Rewelacja, powiem Wam. Jak się zastanawiacie, czy chcecie rollermata, czy nie, no to ja od razu mogę powiedzieć, że nie ma się tu nad czym zastanawiać, bo jest to po prostu taka wygoda, że to się w pale nie mieści. Woda jest po prostu, w wodzie nic tak naprawdę nie pływa, czysto w sampie, bezobsługowy zupełnie. No klasa, tak? Dla mnie ten roller mat to jest po prostu bajka sprzęt. Rolkę jeszcze mam, o dziwo. Minęło już 35 dni, zostało mi tam rolki. Pewnie jeszcze z tydzień ta rolka pociągnie. Więc no, załóżmy, że to będzie półtora miesiąca, jak ta rolka mi, no, jak mi tej rolki oryginalnej starczyło. Mam już w zapasie rolkę z AliExpress. Zobaczymy, jak ta włóknina z Ali będzie się spisywać. Gdzieś czytałem, że podobno one są bardziej przepuszczalne, w sensie, że aż tak mocno nie wyłapują tego najdrobniejszego syfu z wody, więc ta rolka powinna starczyć na dłużej. Nie wiem, zamontuję, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie się spisywać. Także tam na dole no, nic się szczególnie nie zmieniło. Nadal jest w sampie to, co było, a tak naprawdę na dole tylko wymieniam ten węgiel i zeolit po 100 ml co 2 tygodnie. Dobra, a jeszcze muszę wspomnieć o karmieniu i o ewentualnej suplementacji, bo o tym zapomniałem.
Ryby są karmione dwoma kostkami mrożonek dziennie. Codziennie rano idzie około 40 ml fitoplanktonu. Codziennie rano idzie jedna łyżeczka, ta malutka taka pokarmu Yami Yami dla koralowców od Reef Scorpionfish. I codziennie idzie 3 ml elementów też od Reef Scorpionfish. Tych elementów w dwóch butelkach. Tam jest jod, stront i inne pierwiastki. I tam idzie tam 2,5, no powiedzmy tak do 3 ml codziennie rano idzie tych elementów z każdej butelki. Słuchajcie, powiem Wam, że jak zacząłem, tak, to muszę się przyznać, że znaczy nie wiem, czy to jest zasługa akurat tego, ale powiem Wam, że jak zacząłem sypać ten pokarm dla koralowców i używać tych elementów, mam wrażenie, że koralowce są lepiej napompowane, lepiej wyglądają. Nie wiem, jak to konkretnie powiedzieć, ale to widać, tak? Mam wrażenie, że na przykład no, Caulastrea czy no, LPS-y, no widzę, że po prostu jest im chyba lepiej. Nie wiem, może to jest zasługa tego, że to akwarium dojrzewa, tak? I ta chemia wody się zmienia na lepsze i to też jest oczywiście zasługa, no bo to jest ciągle świeże akwarium, więc to, co było 2 tygodnie temu, a 2 tygodnie przy starcie akwarium, czyli między 3 a 5 tygodni, to jest bardzo dużo, tak? Więc może to też jest zasługa tego, że to akwarium ciągle dojrzewa i ciągle ta woda jakby tu się w cudzysłowie polepsza, jakość tej wody, jakość chemiczna tej wody. Nie wiem, no dodaję, bo mam to podaję i tak dalej. I słuchajcie, no były już tutaj 3 podmianki takie po 5%, bo mam ciągle trochę takie wysokie KH, tak około 11. Chciałbym oczywiście zejść z tym KH tak do 8. Więc robię takie drobne podmianki i z tej podmianki na podmiankę tak, to KH mam tak ciągle mam tam o 0,3 stopnia niższe. To KH mam wysokie pewnie przez tą konstrukcję skalną, więc powoli, powoli sobie to KH tymi podmianami tam też staram się obniżać, żeby zejść tam do tego 8, do 8,5, coś w tym stylu. Wapń i magnez jest książkowy, że tak powiem, czyli tyle co w soli, no to tyle mam tutaj tego wapnia i magnezu. NO3 jest tak 2, PO4 nadal mam takie niewykrywalne na teście kropelkowym, więc, no ale na pewno coś tam jest, tak? Więc też Yami Yami też na opakowaniu jest napisane, że potrafi troszkę podnosić NO3 i PO4. No NO3 mi podskoczyło o 1 sprzed 2 tygodni. PO4 nadal mam takie niewykrywalne na testach tych kropelkowych, więc, ale pewnie coś tam jest w tej wodzie, więc no widzę po koralach, że że jest ok. Także to, jeżeli no także no mówię, no piąty tydzień idzie ta jakaś tam suplementacja, czyli idzie fitoplankton, idzie to yami yami. Oczywiście to yami yami jest podawane, że tak powiem, w 1/3 dawki, no bo tam jest polecane jedna łyżeczka na 100 litrów, a ja mam tutaj, no powiedzmy te 300 litrów wody, no to podaję tylko jedną łyżeczkę, czyli 1/3 dawki. Tych elementów też podaję chyba połowę dawki tylko na razie. No i te podmianki 5%, tak, więc stwierdziłem, że skoro już są te korale, no to dorzućmy tutaj troszkę tej suplementacji. No dobra, słuchajcie, bo się zrobiło 22 minuty. Taki update'cik po dwóch kolejnych tygodniach. Oczywiście jakiś update następny zawsze tam będzie po jakimś czasie, więc zapraszam do subskrybowania, do lajkowania. Zostawcie jakiś komentarzyk pod filmem, chociaż uśmieszek. I to chyba tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Na razie.